M four.
I know, I, I, I know.
What? Kill these zombies.
Ej, z... za... Kurwa, o nie, fuck up.
Oh.
I teraz mam krew na leci z odbytu.
Ja mam cały czas, ja mam co...
Dobra, rozjeb.
Do you do you have a repeater?
Jak coś, to mam cały czas pistolet w ręku, bo teraz patrz, można tak ostać z pistoletem, nie widać, że mam pistolet.
Repeater? No? Not repeater? Guys?
Weź gadaj z nim, papaja.
Hey guy, for you.
We have a repeat. Yes, we got, we have a gun.
I'm a bullet for repeater.
Ej, weź te itemy, zabierzcie stąd.
No? You have a repeater?
What? Yep.
It's a repeater?
I, I think so. I think so.
No, no, it's Blaze.
No, it's not. Oh.
A co on tam za item ma?
I rzeczy do czwórki wywalił.
Dał, dał, dał nam do M cztery, ale skąd wiesz, że to cheater, stary? Może po prostu wyrzucił, kurwa, magazynki do M cztery.
O kurwa, ja mówię na, ja mówię na voice, no i dobrze. <laughs> Zajebiście.
Patrzcie, czy jego kumple się nie lubią.
Burlap, is that you?
Wow, wow.
Mogę do niego strzelać, czy nie? Czy do tego zombiaka?
Nie, nie trzeba.
Szkoda amunicji. Okej, dobra.
Pobiegam z siekierę wziąłem na. Voice.
Tak, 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 tak.
Is that you, Burlap?
Dobra.
Ja widzę, tu was czterech jest.
Say again? I don't understand. Can you repeat?
Chyba nie ten kanał, nie, nie ten przycisk.
Rap, rap, burlap, rap.
Can, can you repeat? I don't understand.
Is that you? Burlap, rap, rap, burlap.
Rozumiesz go, co on gada?
Rap?
Rap? What the fuck is rap?
I, I don't understand.
<laughs> I don't understand.
I, I, I don't understand. What do you mean? Can you spell this well word?
Uh, uh, I don't speak English. I'm little, little, little English. Little.
Okay, okay.
I'm, I'm little.
So never
Macie pewność, że to cztery?
No czy nie wiem, no wywalił magazynki do M cztery, a kurwa ten, że od razu cheater.
Nie, chyba nie. No ale stary, nawet nie miał kurtki na sobie, wyciągnął kurtkę, powiedział, żebym popatrzył na niego, wyciągnął kurtkę, potem wywalił magazynki, nie.
You, you, you back to the new, new military base?
No czekaj.
Base.
mind.
Ma jakiś plecak?
Sorry.
A, plecak, hunting backpack.
Can, can you re repeat? Just repeat.
You,
Ma muzina, czapkę policyjną, cały strój.
you go to new mi military base.
Uwaga, jakiś Z biegnie od was, do was, do, do góry.
Wait. I will.
Nagle się zatrzymał.
Uh, I will talk with my friends and then we'll
W T F.
Decide. Yy, idziemy do jakiegoś kurwa New Military Base, czy coś takiego?
Okay. I, I'm, I'm go to new military base.
Okej, let's go. Okay, let's go.
decide. So we are going with you. Lead the way.
Okay, you follow me?
Chce nas zabrać.
Eee, eee.
We're right behind you.
Czekaj, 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 niech czekamy jeszcze na Pabla.
Yeah, you follow me?
Wait, wait.
Okay, let's go.
Ja jestem już.
Yep. Oh.
O.
Gdzie ty jesteś?
U góry. Spokojnie.
Dobra, to my wychodzimy już. Pablo, trzymaj się troszeczkę z daleka od nas, żeby...
Okay, so we can we can go.
Militarny ty. Co on kombinuje?
Stroboskop nagrywasz?
Nie wiem właśnie, coś kom... Nieważne, w każdym razie panowie, trzymajcie, pamiętajcie, żeby mieć broń w gotowości.
Powiedz, żeby biegł, po... powiedz, żeby biegł wolniej.
Can you can you run slower?
What?
Slower, slower, slow, slow down.
Slower? Slow? Wait, wait, your friend?
Slow down, slow down. They are behind us, so
Ja cały czas spoglądam na listę tych.
oh, you see they coming, so we can now go.
I, um... I don't know. Um, uh, I don't, uh...
Okay, move, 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 move to the new base.
Okay, move, move, move.
Don't worry. Okay, nice. Where are you from?
Go, go. I'm from, uh, France.
Oh, oh. So now I understand why you don't know English.
Tak, nie? Tego makaron, on jest, ten makaron jest tak mały, że go nawet nie widać.
This
What?
uh, country.
Mówi?
And, and
Nie wiem, kurwa, ma taki dobry angielski, że go nie rozumiem, więc spoko. Myślisz, że ktoś, kto nie umie angielskiego, będzie dobrze mówił po angielsku? Jeżeli tak myślisz, to w takim razie nie masz racji.
okay, uh, and uh,
Oh,
O, nie, chodzi o tego, od, od jakiegoś Twitchera pierdolonego. Streamującego.
oh, okay. Huh. Fine. I sometimes watch the streams, but you know.
yeah, you like you you like the streams uh, of Vidic?
Więc zdrowo znaczyć tam na północ jakoś bazę militarną?
Sometimes I uh, sometimes I'm watching him. He's not a nice
Nie, ale mamy fajną wycieczkę, co?
I I don't understand.
Ale w grze...
Przynajmniej coś się dzieje, nie?
W grze by nie zaktualizowali?
Jak, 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 ej, jak coś to go z handca, jak coś to handcuffs i kurwa, worek na łeb i egzekucja.
<laughs> Nie, jak coś będzie kombinował. Ja, ja idę cały czas z bronią w ręku, on nawet chyba nie wie, że mam broń w ręku.
Oh, it's a road, photo road. Okay.
man. Okay. You know where is, I think.
Ja patrzę też na mapie w grze i też nic nie ma.
Yes?
It, it it's on this zone. I not uh, I, I not uh, say uh, exactly position. I, I say in this zone.
Okay.
Okej, okej. Mówi, że w tej...
Explore this zone, and I uh, I say oh where's the uh, military?
Okay, okay.
Fine. Mówi, że w tej strefie jest kurwa tam militarna baza, mówi, że nie wie gdzie dokładnie. Czyli albo mówi prawdę i rzeczywiście szuka i nas wykorzystuje do szukania tej bazy, albo leci w chuja i za chwilę tutaj będzie mieć niezłą zasadzkę. Ej panowie, bo tak odchodzicie od nas, tylko wiecie, żeby za chwilę się nie skończyło tak, że znowu się kurwa zgubicie. Jak chcecie odchodzić, to odchodźcie chociaż na tyle, żeby... Fajna ta polana. Trzymajcie większe odległości.
Dobrze, że się wyleczyłem już, stary.
No, ja nie powiedziałem to tak dobrze, bo chciałem twojego Mosina.
<laughs>
Spoko, spoko, nie, fajnie, fajnie.
Co powiedział?
Military Base to została zbudowana przez...
Przez ludzi... Z, coś czuję, że tak, tak, że ludziom, co są w tego, ludziom z tego tam military base'a nie pasuje to, że kurwa masz broń w łapie. Yy, no, Sewek, idź za nim blisko, a my będziemy trzymać się kawałek.
Jakim, jakim ludziom?
Dlatego zastanawiam się przypadkiem, czy to nie jest, nie jest jakaś military base zbudowana przez kurwa ty posiadaczy serwera, albo czy to nie jest jakaś miejscówka i kurwa pójdziemy tam i dostaniemy luta po prostu.
A ja się boję, idź pierwszy, papaja, ty, ty jesteś tłumaczem.
Fajnie, chodź, chodź tu Mato, chodź Matole, idziemy kurwa, jest beka.
Dobra, chodź, idziemy razem, chodź, idziemy razem.
Fajnie, stary. Dobra, ale trzymaj się, trzymaj się, wzdłuż drogi biegnie. Dobra beka jest.
Potrzyma to stary jakieś namioty. Jak ja się boję, że jakoś się tam tak zatrzymuje. Jeszcze śpiewa sobie.
Coraz większą mam ochotę, coraz bardziej miesz...
A, jeszcze się buja, ty. Teraz pokazuję, jakby się bujał, ej, jak nas zaraz ostrzelam, to nie lipa.
No. Stary, coraz bardziej mnie świerzbi, coraz bardziej mam swędzący palec, wiesz?
<laughs> A mnie stary już normalnie nogi się spinają, już słyszysz?
Co? Co mówisz?
Ta droga się kończy.
Dobra, panowie, przygo... Trzymać, trzymać, pilno, pilnujcie się, tam jest tam wysoka górka.
Powiedz, żeby, powiedz, żeby zwolnił, bo on coś stary ucieka za szybko.
My...
Slow down, yeah? Slow down. You, you are too fast. You are too fast. So, um,
I
you like, you are, you are like a Usain Bolt.
using both, both, uh,
Papaja, nie stój w miejscu.
Oh, wait, wait.
both, uh,
I know. Mm-hmm. Um,
Kurwa, hungry jestem, przydałoby... Extremely hungry jestem, zaraz padnę.
Dobra, ja się... Jeszcze się nie padniesz.
uh, on the
I need to eat. Wait, wait, wait. I need to eat.
uh,
Where is the new military base?
Where, where, where is it?
Że tak się zatrzymaliśmy teraz w miejscu, to że się cykam.
Kurde, na środku tego się zatrzymaliście.
Co, może troszeczkę...
Powiedz mu, żeby szedł. Powiedz mu, żeby szedł, bo się tak rozgląda po tych skałach jakoś kurde dziwnie.
Okay. You can, you can go. You can go.
Go. Yeah, I I look this zone. Uh, look. Uh, uh, up.
Mhm, tak, tak. Panowie, na waszym miejscu troszeczkę bym schował się, bo wiecie, tak kurwa, po środku trochę...
No coś stary kombinuje ten gościu. Dobra, lecimy za nim.
No jebany, coś Francuz pierdolony, no co ty chcesz, kurwa, krętacze jebani.
But what is
Gdzie się szlajecie, dziewczyny?
No, I'm not.
Nie, zostaw. On ma flashbanka, zostaw go.
<laughs> Spokojnie, jak będzie próbował, jak jeżeli tylko coś rzuci, kurwa, to od razu strzel.
Jakby, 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 jakby wyciągnął hejcza, to od razu go zabijać, nie?
Ej, gdzieś...
No, no.
Gdzie, gdzie szlajecie?
Skurwysyl jebany. No już, no, już się kurwa wypociłeś?
It's a very big ship.
O chuj ci papaja chodzi, co?
Macie w ogóle.
Ale kurwa, nie mówię do ciebie, człowieku, we. Mówię to kurwa Sewka, a ty się przypierdalasz, człowieku.
A ja jestem cały czas stary tego, przepocony.
No to chuj, to weź wyjeb tą kurwę. Wymówił to i...
I don't.
Sorry.
On powiedział, on powiedział I like big dick?
O, ale to...
You like
Ej, co to znaczy overhating?
Że się przegrzewasz.
you you like big things?
O, stop, stop.
I like. I very like.
No, no, no. Nice.
Finish is good. Uh, no, no finish.
Wait, my my.
Fresh, fresh zucchini.
Powiedz, że wydał coś do picia.
Wait, wait, wait. Hey man,
O, chcesz, chcesz coś opicia? To czekaj.
my friend is overheating, so he needs something to drink.
Masz, wyrzucę.
Okay.
Dropuję ci na ziemię.
Uh,
Miejcie go na, miejcie go na celowniku.
uh, what? It's good.
Skurwysyn mnie denerwuje powoli.
I like Eiffel Tower. In French is J'aime les grosses bites.
Aha, okay, okay. J'aime les grosses billes.
Ah, good, good. And you?
Coś czy...
Remember?
Nie, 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 no powtórz, że, leż, że leżałem, kurwa, coś grozbi, chuj wie, mnie to obchodzi.
Le, Le Jean Grosby.
Czuję...
Le Jean Grosby.
Oh, j'aime les grosses.
You know,
Le Jean Grosby.
Wiesz, kurwa...
you know what does it
No co on to
mean?
What?
It means, it means I like big dick.
No, no, no. It's uh, Eiffel Tower.
Yes, yes. There's, there's no Eiffel Tower in this world. In
Stawiajcie perymetry, czy nikt nie idzie.
I don't.
No. Repeat after me. Uh, if you.
Czemu my się zatrzymaliśmy?
Uh, you repeat after me.
Nie wiem, bo coś, kurwa... Może, może, możemy go rozbijać, bo już mnie wkurwi.
Okej, okej.
Mo- możecie go rozjebać, bo mnie wkurwia, naprawdę.
Can, can, can repeat? Can repeat?
Jeden celny strzał w głowę.
Czekaj!
J'aime les grosses.
Okay.
Zminimalizował grę, stary pewnie pisał do kogoś albo coś.
Czekaj, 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 czekaj. Czekaj, pewnie, pewnie pisał do ziomków. Dobra, to każmy mu się zatrzy- każę mu się zatrzymać.
O, myślałem, że to jakiś namiot, ty.
Wait, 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 wait.
Dobra, dobra panowie, jednej, strobo, trzymasz go na muszce, my go związujemy. Znaczy się ten, ktoś go, ktoś go sku, skuwasz go, Sewek, skuwasz go.
Ja mam kajdanki, ja mam kajdanki, mam kajdanki.
Nie, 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 nie skuwajcie go.
Wait, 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 wait. My friend needs to eat. My friend needs to...
Okay, okay.
Dobra, Sewek, udawaj, że żresz.
Right. Uh, need to eat.
Yy, ktoś go skuw, z Pablo skuw.
Ja mogę.
Uh, you.
Yes, need to...
Nie, nie zabijajcie go.
Okay, I'm uh, I'm uh,
Nie zabijemy go, tylko go skujemy, zajebiemy rzeczy i pójdziemy.
uh,
Pablo, skuwasz.
for you.
Okej.
Yes, yes.
Where is the new base?
Yes. Nie, nie idziemy do żadnej base.
It's for you.
On mówi, że tego żarcie, że dla, masz dla ciebie.
The new base is uh, on this zone.
Sewek, podnieś to. Sewek, podnieś. Sewek, podnieś to i udawaj, że będziesz jadł, a ty...
Ja mam lepszy sposób, ja mam lepszy sposób, ja mam lepszy sposób, patrz.
Ma, bo dobra, macie... No. Dawać go, kurwa, dawać go.
No, but don't kill me, man.
Dawać go, kurwa.
Ej, nie strzelaj.
Nie, nie zabijajcie go! Stop, stop!
No, I'm
Stop,
Kurwa.
friendly, man.
stop, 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 stop.
I'm friendly.
Just...
Strzeliliście go?
Nie,
We
Man, I'm
zostawcie go,
don't want to kill you.
friendly.
We, we don't want...
zabandażujcie go.
We don't want to kill you. We don't want to kill you, man. We know you are friendly.
Dobra, jest skuty.
I, I'm friendly.
Okay, we sorry. We sorry. We, we, we thought that, that there was a man with you. We, we who want to kill us.
Oh,
Sorry, sorry. We very
Sorry. Dobra, we very sorry, ale za...
not restrain me, man.
sorry. Sorry, j just you, just you.
I, I'm your friend. You, you restrain
Oh, sorry. I'm so sorry, man. We didn't know. We are going to uncuff you. Who got the keys? Oh fuck. Fuck. We gon' Oh cool. Oh fuck. We don't have a keys. We need to do something with it. Oh god.
me.
Wait, wait, wait. We're gonna think about this and we're gonna uh,
You, you have never,
Ej, on ma tego flashbanka, ty.
help you. Dawać, kurwa, wyciągaj.
you have not the key.
Wait, wait. I, I'm gonna find the keys.
Uh, you.
Wait, I'm gonna find.
Find the keys. Dobra, lutujcie tego skurwysyna i wypierdalamy stąd. Da się, da się mu zdjąć karabin, czy nie?
Um,
Okej. Okay. Wait.
I'm going to I'm trying to uncuff you.
Powiedz mu, niech mówi, gdzie jest ta baza, czy kłamał, czy nie, niech gada.
Ej, kto go otworzył?
Ale beka.
oh, it's good.
On się rozwiązał, bo on kajdanki, one były słabe.
Oh, oh, it's good.
Okay, okay. Fine. Sorry, very sorry. We didn't want to.
Nie, nie zabiję go.
Okay.
Powiedz mu, niech prowadzi nas do
So,
Sorry, sorry.
tej bazy, czy kłamał. Pytaj się go.
L- lead the way, cause, cause we don't know where is the base, and you know where is the base, and we thought that you were going to kill us.
uh, I, uh, I don't know on the base emplacement. I say on uh, on this zone. Uh, let go to D Z D B. Okay.
Are, are you sure?
Yeah, this uh, base is um up
Ej, kurwa, naprawdę? On jest denerwowany. Ej, Strobo, ja bym go na twoim miejscu upierdolił.
Gdzie on chce?
Severino.
Headshot. Jeden headshot by wystarczył chyba, żeby go zabić, nie?
Nie, nie zabijajcie go, nie zabijajcie go.
No kurwa.
Okay,
Mo
A gdzie on?
so sorry for that incident.
może jest zarozumiały, ale zostawcie ją.
We, we didn't want to, sorry. We, we didn't want to kill you because you are a nice man.
Okay.
And, and okay, go to the base.
Uh, okay.
We are going to the base with you.
Okay, let's go.
We're going.
I'm so, I, I'm so sorry.
Kurwa, no. Ja już miałem taką nadzieję.
On Severino, Severino, up, up Severino is the base.
Gdzie?
Uh, where Severino?
Pod, nad Sewerinem jest baza pod, ponoć. Co, idzie, idziemy?
No to,
Wait, we're gonna, we, we have to
Cast it. Yy, co panowie, idziemy do tego Sewer... idziemy do Sewerina, nad Sewerinem ponoć jest baza, tak mówi ten typek.
no to, no to okej.
discuss it. Okay, okay, okay. We're gonna, we are going with you to search the base, and if it uh, won't be there, we are going the other
Okay, okay. Go to the base.
way. No?
<laughs> Co się powtarza ten fajny typ, go to the base, go to the base, go to the base. Właśnie chyba, chyba się nie da, wiesz, bo to jest do czegoś innego, nie wiem, do czego to jest w sumie.
No ale dobra, była coś, był jakiś item, który można było założyć na głowę i facet nie widział.
To nie wiem. Kurde, żar, żryć mi się chce i pić.
To kurde do miasta dochodzimy i trzeba przeszukać. Na east biegnie chyba, nie? Tu jest miasto w dół. Jeziorko jest, można się napić.
No.
Zapora.
Przydało.
Dobra, idziemy sami, czekajcie.